Siemano, z tej strony GiermanPL i chciałbym zrobić swoją serię Minecraft Pocket Edition. Oczywiście później zająłbym się kręceniem innych serii, takich jak na przykład GTA 3, Need for Speed i seria także na komputerze. No i odcinki byłyby rzucane do Minecrafta lub tam innych gier w soboty lub jak będę miał czas, to tam w różne dni tygodnia. Po prostu będę to kręcił. Tak jak widzicie, nagrywam z screencastem. Jak na razie lepszej nie mogę znaleźć. I dlaczego tak mówię? Bo jestem jeszcze niedoświadczony i po prostu mam nadzieję, że potem z czasem będę mówił coraz to lepiej, coraz to ciekawsze rzeczy niż to, co teraz mówię. Tak wiem, mówię bez sensu. No i obiecuję wam, że ta seria będzie bardzo ciekawa, bo będzie naprawdę dużo odcinków, będą długie i będziecie mogli sobie dużo oglądać. A więc jak na razie ja się z wami żegnam. No to cześć, pa i na